Kur- upewnię się tylko, czy to dobrze trzymam? Nie, teraz jakby mi inaczej nagrywało. A dupa tam. Spójrzcie na moją pokemonową kolekcję. Te wszystkie figurki, Totodile, Vulpix, te wszystkie Charmandery, to wszystko. Dzisiaj pokażę wam Wi-Fi walkę numer jeden i Wi-Fi walkę numer dwa. Te są jeszcze z Pokemon. I potem jak się przeniesie Pokebankiem do tamtego, to spróbuję pokazać wszystkie shiny swoje, kilka ich mam, spróbuję częściej tam robić walki. Tak pomyślałem, że to jest dobry pomysł na serię, bo mam dwie akurat zapisane. Pokażę te dwie i potem może jak będzie jakiś progres, to się pokażę też i następne. Dobra, żeby to tylko dobrze pykło. Gdzie ten głośnik? Dobra, czy tutaj wszystko dobrze widać? Chyba widać. I to będą dwie bitwy. Ta pierwsza to jest taka mini, to będzie króciutka, to jest Charizard Sweep. Oczywiście wytrenowany na E, na E V. Play. Zajebisty Flare Team. Z jakimś japońskim ziomkiem, który sam mnie wyzwał do walki. Moja Charizardka, Natura Timid, wyrobiona na Speed i Special Attack. W sumie to mogę tu trochę komentować. Tamten ziomek to definitywnie nie wiedział, co robi. Trzy przypadkowe poki poniżej, no ja wiem, co robię, więc ta walka mi się super podoba, bo to jest właściwie jedno się tylko tutaj dzieje. Charizard morduje, Charizardka dokładniej. Dajesz. Skopany tyłek, już koleś nie żyje. Tutaj Diggersby. Japonia wymiata, ale ten koleś nie, reprezent- nie pokazał jej z najlepszej strony. Super się ten ekran swoją drogą mieści w tym ekranie. Mm. To przejdzie. To myślę, że to jest coś, co bym chciał potem robić. Jeśli Hiko mi pomoże jakoś przenieść, bo ja Pokemon chyba nie dam rady, bo nie mam konta ani pinu, ale jeśli on mi pomoże przenieść to, to będę mógł za pomocą swoich ewoluowanych Poków, z których większość to jest Shiny. Mam tam wspaniałego Floatzela, Mienshao, tego typu rzeczy. To będę mógł w końcu dawać czadu. Czekałem na to. Czekałem na tę chwilę bardzo długo. I mam jeszcze jedną walkę, którą nagrałem, bo tam było więcej tych walk, ale one były bardzo jednostajne. I to jest walka, w której spójrzcie na moją drużynę. Beautifly Archeops, yy, no wiecie, no Kadabra, ten, ten. Wiele z tych, wszystkie z tych poków, oprócz Brelumki, którą ubóstwiam i która też jest w moim teamie, to są poki przypadkowe i za pomocą przypadkowych poków spójrzcie na to, kuźwa, Milotic, Melota, Celebi, Tornadus, Ho, Jirachi, katastrofa. Pięć przypadkowych poków, <laughs> w ogóle źle trenowanych, ona tylko dobrze. I zwróć uwagę też na jej rolę w tym. A tutaj pięć, no poków o straszliwych możliwościach, prawie same legendy, mimo że Ho ubóstwiam, no ale wiadomo, i Milotic. I spójrzcie, jak ja sobie poradziłem w walce przypadkowymi pokami z czymś takim. Nie chodzi tylko o ostateczny rezultat, no bo to dość łatwo się domyślić, no proporcja, ale chodzi o to, jak było blisko i co się będzie działo podczas. Jak ja sobie radziłem z przypadkowymi ziomkami, a jak on.
Ten sam team można było sobie wygrać. Lysandre wymiata, koleś chciał rozdupcyć cały świat. No, to potrwa trochę dłużej. Dajesz, motyl. Jirachi. O, rozpoczęło się niezbyt obiecująco. Tutaj zwłaszcza Ferro... No właśnie. Ferrothornem będzie niezły błysk, bo on ma naturalny moveset wyrąbany w kosmos. Tam jest Curse, tam jest Iron Head, Gyro Ball, Payback. Tum, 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 bum, bum, bum. Psyshock. Boom! Niesamowite, jak dużo mu to wzięło. Ta Brelunka reprezentuje coś więcej. To nie jest przy, y, E W trenowany tak jakby, przy, y, jakby pod siłę pok, a taki bardziej, że szukaliśmy Mienfoo w pewnym miejscu, żeby był shiny i coś się stało wtedy. Ja miałem w tym Friend Safari Mienfoo, Soka i właśnie Bre, Breloom, Brelooma. Szkoda, że w tej walce nie pokażę zbyt wiele, ale, ale to się może wszystko potem rozkręcić. Jeszcze Iron Barbsami się dobi ten Celebi, to już w ogóle wyszło fantastycznie. Kuźwa. Miałem nie pokazywać, a dupa tam, pokażę wam, inaczej im to zrobię. Miałem czekać w ogóle, ale to musi być jeszcze za miesiąc, za dwa. Pokażę wam wszystkie swoje wytrenowane na E W. Ja nie trenowałem jakoś profesjonalnie, nie breedowałem profesjonalnie, tylko już, jak już się brałem za trening, to na dobrą naturę i że dobry moveset i pod dobre staty. Pokażę wam swoje póki co na E W mam zrobione. Większość z nich to jest shiny, tak jak mówiłem. Tylko jak się to skończy? Mogę nagrywać piętnaście minut, nie śpiesz mi się. Boom. Milotika załatwić to jest nie byle co. Tornado Styrian. Dajesz, ptak. Bada boom. To nazwę ten film Wi-Fi Walka jeden i dwa plus moja kolekcja. No, Shiny Poków to nazwę, bo reszta to pewnie interesowałaby i tak bardziej tylko tych, co wiedzą, o co chodzi. Skoro tak sobie poradziłem w tej walce, używając w ogóle przypadkowych ziomków, myślę, że może to nie najgorzej się rozwinąć potem. Pam, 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 dun, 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 dun.
O. Tu chyba w końcu go załatwiła, bo to naprawdę trwało długo. Pam, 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 pam. Team Flare rządzi, Team Skull rządzi. Archeops. Koleś ma niesamowitą animację. W ogóle większość latających Pokémon ma taką bardzo płynną, taką, że dużo się dzieje. O. Defeatest ziomkowi opadło o pięćdziesiąt procent łatak i specjal łatak. A i tak zajebiście dużo wzięło. A ten gościu nie był trenowany dobrze. Pam, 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 pam. Kadabra nawet nie Alakazam. Mm. Ale szybszy od Melo, ty kuźwa. Ona ma przecież dwa dziewięć dziewięć spina, to, to są jajca jakieś. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Mój ulubiony ho. Lub, lub w wersji świątecznej ho, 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 ho. Sam to wymyśliłem, ale nie obrażam go, absolutnie nie. Ma nawet kolory jak Mikołaj, to jest debeściak. Mógłby być Mikołajem. O, i teraz. A, jeszcze Diggersby. Brelunki nie chciałem poświęcać, dlatego to rozegrałem trochę inaczej. Hmm. No było blisko, było blisko. W ogóle koleś tutaj ma kalm naturę niesamowite, jak dużo tu przytrzymuje. Święty ogień. Ruch sygnaturowy. I tu się wycofałem, żeby niepotrzebnie nie miał fajnta, jak i tak wiem, że przegrałem. Zwłaszcza, że podczas treningu na stówę udało mi się to tak zrobić, że nie miała żadnego fajnta. Dobra, dajcie mi chwilę, tutaj akurat na szczęście zapisałem, zanim nie przeszłem, wiecie, do, do Muna.
I tu w jednej skrzynce pamiętam, że mam wszystkie poki na E W zrobione. Co, co je, mam też później do przeniesienia, jeśli daj Boże mi się to uda. Mm, Wheat Draft. Kuźwa, mi się mylą już te wszystkie sticky, bo to wszystko wymieszali tam potem. Nie tutaj. Czy to są te? Tak. Tak. Kuźwa, mam aż dwadzieścia poków wytrenowanych w pełni. Shiny Talonflame, Natura Naukti, full na atak, full na speed, y, sześć na H P. Mewtwo, Lonely, full na atak, full na H P. Yveltal Adamant to był full atak i full speed. Yy, Moveset to sam widzicie. Pierwszy mój Shiny Relicanth. To był... Jeden z nich był... Ten jest na speed. Ten jest... Ten ma Serious. To ten był na atak i na speed. Tak, ten był na atak i na speed. Tutaj jest Chestnut Adamant i to był chyba atak i speed też. Gardevoir Modest. Y, Special atak i speed. Ma idealne I W we wszystkim, a to jest ten od Dianty. Ciekawe, czy ktokolwiek inny to zauważył. O, moja Vaporeonka. Modest ma tylko pięć na H P, ale wyrobiłem mimo to na H P, ale za to special atak ma bliski perfekcji. Tylko cztery brakuje. O, jak pociemniało nagle. Czy tak ma być? Dziwne, ale idziemy dalej. Shiny Pelipper pierwszy. Ten był zrobiony na speeda, tylko cztery brakuje do fulla. I na special atak. Shiny Scrafty, on był na atak i na defensa. Tylko jeden mu do full defensa brakuje. Shiny Sevi, on był na speeda i na atak, ale z nim jest coś dziwnego, bo ona ma na I V, podnosi mu speed, a ma speeda mniejszego niż minimalny w ogóle tam, tam coś dziwnego z nim jest. Zygarde Hasty to był na atak, ma full na speeda, to ma tylko siedem. Zapdos Jolly na atak i na speeda w Luxury Ballu mi się udało. Z tym Zapim była fajna historia, ale kuźwa akurat ma nieidealne to, na co go wyrobiłem. I na to miał nisko. Shiny Throh, on miał na atak i na defense. Drugi Shiny Rayleigh, ten był na defense, tylko sześć do fulla i na atak. Drugi Shiny Peli, to wszystko jest moje, to wszystko jest zresztą widzicie, o te, co nie? To wszystko ja sam zdobyłem. On, ten Rush, ten był na special atak i też na speed. Shiny ten, tu go złapałem w tym miejscu, to była horda. Wychodzę sobie przypadkiem, inne to było po długo szukania tam innych Pokemonów, a to było od razu pięć i jeden i nawet nie była kamera na niego ustawiona. Niesamowity koleś speed, niesamowicie wysoki i na atak, bo z naturą Impish ja lubię atakować, bardzo dobry jest i tak. Tutaj mi się trafił taki yy, yy, jakby z tego, z Wonder Trade'a mam cztery takie Pokemony albo więcej. Jolly jest, ma idealny atak i speed. To Liepard, uwielbiam tego poka, złapałem sobie dzikiego z naturą Timid, wyrobiłem go, idealny special atak. Mój Shiny Poly, Assassin, tu był na atak, tylko cztery do fulla i na special defense. To jest ta Charizardka właśnie, ona ma słabo bardzo z tym Evo, tylko na speeda ma dobrego. Bardzo bym chciał jej zrobić ten hipertrening w nowych częściach. Tu Adamant też dosyć słabo Gallade, ale też mi się trafił Adamant, to go wyrobiłem na speeda i na atak, a i tak jest w porządku. To jest ta Brelumka właśnie. Na atak i na speed idealny atak. Ona jest Friend Safari i drugi miała special atak. Mój Shiny Red Gyarados, mega.
Och, nie mogę się doczekać, jak będę mógł tej bestii używać. Lax podnosi mu defense, więc poszłem za tym, żeby go wyeksponować. Jest full na atak. Nawet dużo ma, szesnaście i na defense. Mój Shiny Floatzel. Tutaj też przezajebiście na atak na ten. To jest jedyny Pokemon, jaki mi się udało z Pokeradar tutaj zdobyć po trzydziestu dziewięciu. Idealny speed. Akurat na najważniejszą jego statystykę. W ogóle potem muszę zwrócić uwagę, ile ja poków mam w tych, w Luxury Ballach. Wszystkie, które kocham, są w Luxury Ballach. Moja Shiny Mienshao, szukałem jej bez końca. Ubóstwiam tego poka. Z nią jest niesamowicie. Master Balla rzuciłem po sympatii. To po pierwsze, a po drugie dlatego, że niesamowicie kolorystycznie do niej pasuje. Ja wiedziałem, że tak będzie. Wyszło idealnie. Ym, Ability Reckless, jej ukryte ability, że zwiększa moc y, tych, dlatego ma dwa walczące, to jest High Jump Kick. I to jest fajne, bo ona ma mild i ona ma idealne I W na special attack i na atak. Zdecydowałem się jednak na atak, bo jest o wiele silniejsza wtedy i tak. No, a nawet po nie przeszedł. Blaziken też go dostałem z tego. Gość jest niesamowity. Adamant, Speed Boost, idealny atak, idealny speed. Też się nie mogę doczekać, jak będę mógł go używać. Salamence też z Wonder Trade'a, to chyba pięć takich poków miałem. Adamant, idealny atak, speed dosyć wadliwy, ale ma Dragon Dance'a, więc się wyrobi. I ostatni Serperior, tu bardziej po sympatii. Idealny atak, to jest ciekawe i ma kontrary, dlatego mimo że robiłem na atak, zostawiłem yy, mu także Leaf Storm. On taki jest raczej, że ubóstwiam go, co będę się pierdzielić. I to są właśnie moje poki. Całą tą dwudziestą ósemkę bym sobie chciał przenieść i potem za jej pomocą mógłbym walczyć z kim chcę, kto chce. Ujawniłem tutaj wszystko, ale sympatia tam jest najważniejsza, tak jak zawsze to powtarzam. To nie zmienię teraz nagle zdania. Hmm, to... Na nią bym tutaj pokazał, jeśli się da, bo naprawdę szukałem jej długo. Mild Mischievous Friend Safari. A spróbujemy wszystkich przeciąć na szybko, mam piętnaście minut. Co myślicie o moim teamie? Co myślicie o tych wszystkich shiny, które mi się tutaj trafiły? Tylko kilka ich celowo szukałem. A tak naprawdę to tylko Floatzela było, że chainowałem i bym miał być dokładny on na wszystkie postacie, to już nie było nawet pewne, że to będzie on. Był chain fishing, było o ją, ją tak przypadkowo dosyć trafiłem. No, pozdro.